Ejka, witajcie. Podróżując po świecie, zwiedzając różne zakłady, pracując w różnych zakładach, jakby to powiedzieć, zauważyłem, że jest taki schemat, za co wyrzucić mogą cię z pracy. Ja najbardziej nigdy nie lubiłem, jak przychodziłem do firmy, zawsze był ten dzień próby, czy pół dnia próby, dobra, spoko, rozumiem to, ale zawsze ten ostatni dzień przychodzili do ciebie, nie było nigdy ostrzeżenia wcześniej, tylko mówili, dzisiaj twój ostatni dzień. Po angielsku to mówili today your last day. <laughs> Tak zawsze było, to było bardzo smutne, później się do tego przyzwyczaiłem. Pierwsze te projekty to tak troszeczkę czułem się odrzucony, nieswojo. Później już to zaakceptowałem, że po prostu tak jest. Ale przygotowałem dzisiaj 10 punktów, które na 100% zakwalifikują Was do zakończenia pracy. I zaczynamy od samego początku, od razu, gruba rura. Numer 1, alkohol. Nie będziemy tutaj ściemniać. Alkohol. Przyjdziecie tacy po prostu nadżumieni do roboty, wyrzucą Was. Ale najśmieszniejsze jest to, że w wielu firmach, jak jest pracownik wieloletni, przychodzi sobie w poniedziałek, czy tam nawet w tygodniu, jeszcze wczorajszy, zachwiany i nie ma problemu. Jeżeli jesteście nowym pracownikiem, to jest często pretekst do wyrzucenia. Ja jestem za tym, po prostu nie powinno być czegoś takiego. Nie ma picia, nie ma przychodzenia pod wpływem alkoholu. Autem jedziecie, dmuchniecie, macie za dużo, zabierają wam prawo jazdy. To jakim cudem może być tak, że przychodzicie do pracy, byście dmuchnęli, ale nie dmuchacie, bo jakby niektórzy dmuchnęli, to tam by było norma po prostu przekroczona wielokrotnie, ale powinna taka osoba po prostu z automatu tracić pracę. Ja tak uważam, nawet moi najlepsi kumple, jeżeli by tak zrobili, nie miałbym skrupułów, po prostu nie ma picia. Alkohol to jest świństwo, można się napić w domu ze znajomymi, spoko, ale człowiek nie myśli dobrze, nie, ruch źle po prostu, jakby to powiedzieć, Ma problemy ze wszystkim, z koordynacją, z myśleniem, z widzeniem, pod wpływem alkoholu, więc nie powinno się w ogóle od razu ban i do widzenia. Numer 2. Niechodzenie do pracy. Właśnie często się zdarza, że weekend popili i w poniedziałek nie przychodzą, później nie przychodzą w jakąś środę, bo też gdzieś w tygodniu popili. Czy no, są różne sytuacje, dlaczego ludzie też do pracy nie chodzą. No ale no niestety, do pracy trzeba chodzić. Jeżeli raz, drugi, trzeci się nie przyjdzie, przeważnie spotkałem się do 3 razy sztuka, trzeci raz ktoś nie przychodzi, wypad z automatu do domu. Numer 3. No źle wykonywana praca, no to chyba jest oczywiste. Jeżeli jest spawacz, przychodzi i pospawa tak o, takie szlaczki, jeszcze zaporowane, wylatuje. Jeżeli murarz przyjdzie, zamiast ścianę położyć tak, to kładzie ją tak. Oczywiście, do widzenia. Dekarz dach kładzie, przecieka. Do widzenia. No co tu dużo gadać. Źle się wykona pracę, podstawa. Do widzenia. Wyrzucamy. Numer 4. Trochę szybko lecę, ale lecę szybko. Za mało wykonywanej pracy. Czyli w dzisiejszych czasach jest ciężko już znaleźć firmę, gdzie jest akord, aczkolwiek zdarzają się, uważam, że to jest chore, bo fajnie na akord pracować, jeżeli pracuje się za porządne pieniądze, więc przychodzi ktoś do mnie i mówi, czy wykonałby pan dla mnie bramę wjazdową do garażu? Za 20 tysięcy. Mhm. To wtedy ciśniemy, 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 żeby po prostu wykonać tą pracę. Ale jeżeli idzie się do pracy na godzinę i taką bramę się robi, no to się nie wykona jej na pewno nawet w połowę czasu, dwa razy dłużej niż dla siebie, tylko ze 4 razy. Ale w każdej firmie są jakieś wytyczne, jakieś limity. Nawet jeżeli tego nie ma, macie pracę na godzinę, to warto jest zapytać się osób, które z wami pracują, w jakim czasie wykonują daną rzecz. Jeżeli będziecie wykonać jako nowe osoby tą pracę 20% dłużej czy 30%, nikt wam słowa nie powie. Ale jeżeli wykonacie daną czynność w czasie 3 razy większym czy coś takiego, no to wiadomo, wylecicie. Następny punkt, numer 5. 5, tak jest, 5. Za szybko wykonywane prace. <laughs> To was nie wyrzuci pracodawca na pewno. Pracodawca jeszcze będzie was całował po rękach, ale brygada, ekipa, która cała tam pracuje, Doprowadzi do tego, że wylecicie z tej pracy. Będą wam miny podkładać po prostu, będą cały czas kopać pod wami dołki, cały czas będą na was donosić za byle co, za to, że pójdziecie dwa razy do toalety w ciągu 15 minut, bo akurat tak wyjdzie. Czy nie pozamiatacie gdzieś. Po prostu będą tak was gnębić, że w końcu w pewnym momencie majster przyjdzie i powie, że do widzenia, nie nadajesz się do naszej grupy, bo nie potrafisz pracować w teamie. Więc na to też zwróćcie uwagę, za wolno czy za szybko, tak i tak źle. Dopasowujemy się do norm, które są w danym zakładzie. Wiadomo, czasami można przyjść do jakiejś firmy, gdzie nikt wam nic nie powie, no to wtedy w dupie. Nikt wam nie będzie chciał powiedzieć, ile czasu na to, no to wtedy ciśniecie. Robicie według uznania, ile uważacie. Nie za szybko, nie za wolno, bo jeżeli na samym początku będziecie robić za szybko, to później jak będziecie mieli słabsze dni, to majster będzie przychodził, co tak wolno robisz. Tak miałem osobiście wiele razy, więc wiem, jak to działa. Numer 6. Kradzież. No to jest pewne. No słuchajcie, będziecie wychodzić z pracy w plecaku naładowane, nie wiem, cztery szlifierki, dwie wiertarki, no i zobaczy ktoś, że to wynosicie, no to to jest bez gadania, bez gadania, po prostu dyscyplinarka i żegnacie się z pracą. Numer 7. Jakieś właśnie takie sprzeczki wszędzie się zdarzają, ale przede wszystkim nie można drugiej osobie ubliżać, wyzywać, a najbardziej bójki, dyscyplinarka od razu. Ja Wam wielokrotnie opowiadałem, że zdarzyło mi się parę bójek w zakładach. Nigdy nie były te bójki, nie wyszły ode mnie, więc może dlatego też się uratowałem. Ale to nie jest dzisiejszy temat. Jakby ktoś chciał obejrzeć, na kanale jest taki Fame MMA, tak? Moja walka na kontraktach. By ktoś chciał posłuchać, jak wyglądały moje zatargi z innymi pracownikami, jak to wyglądało. Zapraszam. Mam nadzieję, że nigdy nikomu się takie rzeczy nie przydarzą, aczkolwiek ludzie są różni, trafia się na różnych psychopatów, agresorów, więc trzeba być zawsze przygotowanym. Numer 8. <clears throat> Celowe zniszczenie narzędzi. No, na przykład Ktoś używając jakiegoś narzędzia zdenerwuje się, na przykład piłą. Kiedyś taką sytuację widziałem. Gościu ciął deskę, no i ta linia była narysowana, a mu nie wyszło trochę po linii, więc przeciął obok, raz poprawił, drugi raz znowuż mu nie wyszło, znowuż krzywo i za trzecim razem po prostu cisnął 10 metrów o beton tą piłę, która się rozwaliła, no i musiał ją wywalić. Inna rzecz, widziałem, jak na przykład gdzieś ktoś spawał i coś mu spawarka nie szła, no to wziął z kopa, przywalił z pięści w podajnik. Takie rzeczy są kategorycznie zabronione i jeżeli majster czy brygadzista zobaczy taką sytuację, z miejsca też wyrzuca albo powinien wyrzucić taką osobę, bo nieradząca sobie osoba z emocjami powinna najpierw chyba skorzystać z psychiatry czy jakiegoś psychologa, a później pójść do pracy, wziąć jakieś tabletki na uspokojenie, jakiś relanium i wtedy sobie pójść do pracy, bo takie sytuacje to po prostu nie do przyjęcia. Numer 9. Sam miałem taką sytuację, po prostu mają kogoś na twoje miejsce. Ja kilka lat temu pojechałem na taką stocznię offshore'ową, fajna robótka, firma się nazywała Allseas, tak. Spotkałem tam paru moich znajomych, z którymi byłem w Anglii, fajne chłopaki. No i słuchajcie, popracowałem tydzień, chodzili i szukali po prostu takiego, wiecie co, to czuć było, że po prostu szukają czegoś na siłę. Więc żeby nie podpaść, patrzyłem po prostu, jak inni spawacze pracują i wykonywałem w ten sam sposób pracę, co oni. Jednakże przyszedłem w jakiś inny dzień, nie wiem, czy to nawet niedziela nie była, tam coś bardzo pilne i był inny brygadzista, team leader, bo to teraz już brygadzistów nie ma, są team liderzy, taka fajna angielska nazwa. I słuchajcie, i przyszedł i się doczepił, że w niewłaściwy sposób kładę ściegi. A ja mówię do niego, że jak? Kładę tak samo jak wszyscy inni, którzy w koło robią. Nie, nie, ja kładę nie. No i dobra. Na następny dzień do pracy przyszedłem. Powiedzieli, że mi dziękują, że nie spełniam jakichś wymogów. Ten był inny team leader, powiedział, że tam był inny, że on nie wie, o co tamtemu chodziło, ale on tutaj był ze mnie zadowolony, ale tamten nie, coś tam, coś tam. No dobra, no to co, no to teraz. To na razie, co się będę przejmował, zaraz będę miał następną robotę, to tam nie będę po prostu wnikał w to, co oni mają między sobą. Później okazało się, za parę miesięcy miałem kontakt z którymś z kolegów, którzy tam pracowali i powiedzieli mi, że co się stało.
Wyrzucili wszystkich przez moje biuro, jeszcze przez inne biura, bo jakiś Portugal chyba wcisnął swoje biuro i swoich spawaczy. Praktycznie po 2 tygodniach czy po 3 tygodniach przyjechało tam ich 20 chyba, którzy w ogóle nie umieli spawać. Dali ich na próbki, te próbki takie w ogóle żaden nie poprzechodził, nawet przetopu nie umieli zrobić w spoinie, w pionie. I chodziło o machlojki. A kilka miesięcy później po prostu wywalili wszystkich z biura tego, bo okazało się, że brali łapówki. Słuchajcie, łapówki tam kierownictwo brało po to, żeby wciskać biura zaprzyjaźnione, żeby po prostu kasę zarabiać. I najśmieszniejsze jest to, że właśnie to był ogromny projekt. Pamiętam, robili bardzo, bardzo duży statek i zatrudniali no, kilkaset czy nawet kilka tysięcy ludzi w całej Holandii. I afera taka gruba się zrobiła, że wszystko wyczyścili. Kierownictwo wszystkie nowe weszło i mieli później już problem, bo później znaleźć pracowników było coraz gorzej po tym, w jaki sposób traktowali. Bo ja na przykład już nie chciałem tam wrócić, bo w taki sposób jak mnie potraktowali, no dobra, nie tam, to gdzie indziej. Jest tyle roboty, że nie było problemu. Ale musicie o tym pamiętać, że czasami nie można to brać do siebie. Jest po prostu, to jest kasa, to są układy, ktoś musi zarobić, ktoś musi mieć z tego jakieś profity, więc tak może też zdarzyć się, że będziecie najlepsi z najlepszych. Ja po prostu też nie mogłem na początku troszeczkę to zrozumieć, bo przecież mój poziom był dużo wyższy niż wielu, wielu innych tam, i oni, moi znajomi sami mówili, że właśnie tam się chwalili, że ja bardzo dobrym spawaczem jestem i wtedy po prostu troszeczkę się nieswojo czułem, ale później zrozumiałem, że tak świat wygląda i wy też musicie to zrozumieć. Jeżeli w wielu firmach, co byliście, naprawdę doceniali to, w jaki sposób spawacie, a jedna firma wzięła i po prostu was skreśliła, to nie wasza wina. Pamiętajcie, to jest tylko firma. Więc lecimy. Ostatni punkcik. Łamanie BHP. Za to na 100% wylecicie i w wielu firmach bardzo przestrzegają tego. Nie można wchodzić na rusztowania, które nie są odebrane, nie mają zielonej kartki. Chodzenie bez kasku, bez okularów ochronnych, bez odzieży ochronnej. Nie można na przykład po hali chodzić w krótkim rękawku. No niestety to w naszym zawodzie to jest taki minus, że nawet jak jest upał 30 parę stopni, leje się z nas, nie możemy chodzić w krótkim rękawku. Musimy zakładać ubrania ochronne.
<clears throat> Jest tam jeszcze dużo, dużo innych rzeczy. Nie można na przykład ściągnąć, jak szlifujecie, nie ściąga się osłony ze szlifierki. Przy wierceniu nie można robić tego w rękawiczkach. No jest mnóstwo. Jeżeli ktoś kiedykolwiek pracował w zakładach, to wie, jakie są przepisy BHP. W Holandii czy w Niemczech mamy VCA, SCC, w Norwegii jakieś hotworki, jakieś przeróżne. W każdym kraju mamy jakiś certyfikat BHP, ale przepisy praktycznie ogólnie są takie same. Są rzeczy, które można, które nie można i to przede wszystkim najważniejsze musicie przestrzegać. Często się właśnie tak zdarza, że przychodząc w ogóle do firmy, zanim przystąpimy do pracy, to jest 1 czy 2 dni, czasami 3 nawet dni szkolenia właśnie z BHP, z zakresu BHP, z zakresu wykonywania pracy, bezpiecznego wykonywania pracy. Są firmy, w których po prostu przyjeżdżamy i zanim przystąpimy do pracy, to musimy zabezpieczyć stanowisko. Jeżeli pracujemy na rusztowaniu, trzeba na ziemi położyć na przykład koce czy jakieś płyty, żeby nie leciało nic na dół, parawany, żeby nie świecić komuś innemu pracującemu obok, czy jak szlifujemy, żeby na tą osobę iskry nie leciały. Jest mnóstwo przeróżnych takich rzeczy BHP. Ja nie wiem, bardzo często poruszam tą kwestię, bo jestem bardzo przewrażliwiony na tym punkcie i zawsze uważam, że BHP to jest na pierwszym miejscu, bo wasze zdrowie jest najważniejsze. Jeżeli dzisiaj sobie spierdolicie te zdrowie, to za ileś lat będziecie bardzo tego żałować, bo raz zniszczone zdrowie często nie można już zregenerować. Jeżeli zniszczycie sobie oczy, to będziecie już ślepi do końca życia i w wieku 65 lat, kiedy będziecie chcieli cieszyć się tą emeryturą, bo większość dwudziestolatków, trzydziestolatków czeka na emeryturę, <laughs> tak wszędzie mówią, będziecie chcieli się cieszyć, to nie będziecie mieli czym się cieszyć, bo nie będziecie mogli dobrze nawet coś obejrzeć. Ja życzę wszystkim, żebyście żyli długo, do setki, tak jak ja planuję moje życie, planuję do setki, nie zamierzam żyć krócej, więc tego wszystkiego też Wam życzę w zdrowiu, żebyście żyli do setki, czy nawet 90, czy 100, ale dzisiaj właśnie musicie zacząć o tym myśleć. Dbać o to właśnie, żeby używać środków ochrony indywidualnej, okulary, kaski, zatyczki, wszystko, żeby można było długo jeszcze żyć i w wieku 50-60 lat móc sobie, nie wiem, pójść na jakiś maraton. Życzę tego wszystkiego Wam. Dobra, takim czymś kończę dzisiejszy odcinek. Do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.
Jeżeli podobał Ci się ten filmik, zostaw pod filmem łapkę w górę i napisz komentarz, co naprawdę Ci się tam bardzo podobało. A jeżeli w przyszłości zamierzasz jeszcze oglądać pełne wartościowe filmy na moim kanale, zapraszam do subskrybowania tego kanału. Wystarczy, że też pod filmem naciśnięcie ten przycisk, czy na czerwono napisane subskrybuj, do tego dzwoneczek, dzięki czemu w pierwszej kolejności za każdym razem, co wrzucę nowy filmik, za każdym razem będzie YouTube Was informował o tym i będziecie mogli być na bieżąco z filmami, z informacjami, jakie Wam przekazuję, całkowicie, całkowicie za darmo. A jeżeli to Wam wszystko nie wystarczy, jeżeli będziecie chcieli więcej wiedzy, możecie tak samo wejść pod filmikiem, nacisnąć funkcję wesprzyj. Dzięki temu drobna suma będzie wchodzić na moje konto, a Wy będziecie mogli bezpośrednio ze mną wymieniać wszystkie informacje. Mam nadzieję, że spotkamy się na tym kanale jeszcze raz. Do zobaczenia. Cześć!